Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić język klawiatury na naszym tablecie. Także zapraszam do oglądania. Aby zmienić język klawiatury, musimy wejść do naszych ustawień, następnie zejść na sam dół, wejść w języki i metody wprowadzania, następnie zejść w klawiatura wirtualna, kliknąć pierwszą opcję, czyli klawiatura Android, następnie wejść w języki. Musimy oznaczyć tą opcję użyj języków systemu, ponieważ język, który będziecie mieć przypisany do systemu, na tą klawiaturę Wam się zmieni. A jeżeli chcecie mieć dwie klawiatury, no to sobie wyłączacie to i dajecie sobie alfabet kuwerty i dajecie sobie angielski Stany Zjednoczone. I teraz macie trzy języki. Jeżeli chcecie mieć dalej podstawowy tylko, no to dajemy użyj języków systemu i macie tylko polski włączony. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!